Hej, z tej strony Dealer i dzisiaj razem z Jerzym Tricusem, dzień dobry,
Siemaneczko.
będziemy grać na Crafted.pl, czyli moim serwerze FreeBuild, na którym was serdecznie wszystkich bardzo zapraszam. Słuchajcie, IP oczywiście jest w opisie, serwer non-premium na wersji 1.12, 1.11.2.
Wbijajcie, gramy tutaj razem z dealerem, jest super.
Dokładnie tak.
Ja rozdaję konia widzom.
Elegancko. Tricus rozdaje konia, wy możecie zabudować działki, jest fajnie. I słuchajcie. Oczywiście zapraszam, jak mówię, do łapeczki w górę, też będzie miło, jeżeli będzie tych łapek 5000, to Tricus zrobi salto. Prawda, Tricus?
Ale jak to w Minecraft?
Umiesz robić salto?
Salto w Minecraft?
Salto w Minecraft? Nie, czy umiesz robić salto, czy nie? Tak w real, tak normalnie.
Nie.
No to Tricus się nauczy i zrobi specjalnie dla was salto.
A
Ale cię wkopałem. Dobra, więc Ernest, gdzie ty jesteś właściwie? Gdzie ty latasz? TP Tricus.
na mojej działce, ja nie mam latania, a nie, czekaj.
Aha, widzę. Okej, dobra, czy to ci włączę gamę, mody?
A mam.
A, masz, dobrze. Tricus ma game moda, mamy cheaty i jak możesz się już spodziewać, będziemy dzisiaj budować...
Sam jesteś dealer.
Dzięki, nie wiem za bardzo, o czym mówisz, ale będziemy dzisiaj budować najbrzydsze budowle, jakie w ogóle umiemy. I to jest nasza mała konkurencja, zrobić jak najbrzydszy domek, ale najpierw Tricus chciał rozdać konia chyba, tak? Chciałeś tam rozdać tego konia?
Ja rzuciłem.
Co rzuciłeś?
Odszedł i ten. Szybko uciekł z tym koniem gdzieś.
Aha, okej, bo Tricus dał komuś konia i on uciekł, dobra. Ale wiesz, Tricus, że tutaj nie ma <laughs> koni tutaj to jest stary shit, wiesz o tym, nie? To nic ważnego. Wiesz o tym?
Tak to mogę rozdać jeszcze konia?
Ale nie, stary, weź pisz ukośnik salon, ziomuś, ziomuś, ziomuś. Są fury normalne, są samoloty.
A ja bym chciał furę jakąś.
Są... No to są fury, no zobacz, jak która ci się podoba.
A mógłbym ja jakąś pojeździć tylko na chwilę, żeby pokazać?
No tak, tak, możesz się pokazać. Tylko wybierz sobie.
A jak ja mam dostać furę?
No ale którą chcesz, to ci kupię, bo mam kasę.
A jaka jest najgorsza? Bo ja bym chciał.
Najgorsza chyba jest Multipla.
O nie, ta jest z tobą, to ja chcę tą, bo jest najgorsza.
Ale to jest dobre, to jest Ferrari. To ci dam dokładnie tyle.
Nie, jest najgorsza, przecież jesteś na zdjęciu jej.
Poczekaj. Dobra, to ci po prostu kupię, to dzięki, wiesz, dzięki. To jest... To miłe. Trzymaj Ferrari ode mnie.
A ile się zbiera na taki samochód?
Długo, na taki samochód to się zbiera bardzo długo, uwierz.
Czyli nie mogę rozdać?
Nie, nie rozdawaj go, nie rozdawaj. Go, nie możesz sobie pojeździć.
A jak mam go teraz zrobić?
No, po prostu kładziesz skrzynkę gdzie chcesz. Kładziesz...
Nie mogę. Nie mam uprawnień.
Aha, dobra, to youtubera ranga jest zepsuta, to idź na swoją działkę. I tam postaw.
Nie, dealer, czemu tak daleko? Ja muszę.
No, ale to masz TP, no to proszę ciebie.
No, ale to daleko mnie tepa, nie?
A, dobra, przepraszam. Co chciałeś pod salonem?
Dobra. A nie powiedziałeś, co będziemy robili w ogóle.
No powiedziałem, będzie robić najbrzydszy domek.
O nie, co za kosiarka.
A co? A ja mam wyłączone dźwięki, także jak Tricus popyla na swojej działce, widzę. Tak w ogóle.
A da się szybko jeździć? Ja koszę trawę.
Tak. Tak, da się szybko jeździć, Ernest. Najszybsze na serwerze chyba są miotły, ale...
Jak to miotły?
No są miotły, tylko te miotły to są za SMS-u już, to są już...
To daj mi miotłę.
No ale ja nie mam miotły, <laughs> szczerze mówiąc.
Nie mam miotły obecnie, bo moją jedyną miotłę, jaką miałem, oddałem graczowi na live'ie, więc pamiętajcie widzowie, o 9 codziennie są live'y.
Żal.
No i tu są miotły. Miotły są drogie za sprawy, ale są takie najszybsze pojazdy na serwerze, naprawdę. Więc macie oczywiście też link do sklepu w opisie.
Daj mi miotłę.
No, nie ma Tritsus, no kiedy indziej może, no, może tak następnym razem. Dobra, Ernest.
A jakby komuś wypadł na przykład samochód z ręki przypadkowo i ktoś by zabrał?
A no to wtedy no ma problem, że tak powiem. No ale nie wypadnie, bo stary teraz jak skończysz jeździć, wystarczy stary wyjdziesz z tego samochodu shiftem. Widzę, że to będę go-kart taki, ty popylasz strasznie. Co ty robisz, Ernest?
A.
No nie mam dźwięków, kiedyś zepsuł komputer. Ernest, spokojnie! Ernest! Tak da się szybko jeździć, widzisz, masz dowód, da się szybko jeździć. Jeździsz szybko, co najmniej szybko.
Ja bym chciał wywalić ten samochód do lawy teraz na przykład. Daj mi game moda. Ale czemu, kiedy zaczynamy odcinek?
No właśnie, no teraz chciałem budować, Ernest.
A!
Możemy budować już, tak? Bo...
A ja nie mogę jeść chleba, dealer.
Czemu nie możesz jeść chleba? Gluten? Co się dzieje?
W Minecrafcie.
Jesteś kosmitą? Aha, czemu nie możesz jeść chleba?
Ej, ja chcę zniszczyć samochód, jest za drogi, żebym ja go miał.
Dobra.
I mnie kusi, że komuś dać.
<laughs> Ale nie możesz go dać, to jest super drogie.
A możemy komuś rozdać samochód, a potem odebrać?
Nie, to będzie chamskie, Ernest.
Proszę!
Nie, to będzie niemiłe dawać komuś nadzieję. Jak potem zabierzesz ten samochód?
No.
Co ty robisz, Ernest? Ty kombinujesz.
No.
Przestań, przestań, przestań.
<laughs>
Zróbmy te domki, okej?
Okej.
Zrobimy tak?
To dzisiaj mamy challenge zbudować najbrzydszy domek.
Tak, dokładnie tak.
A dasz mi game mod?
A ty nie masz game mod?
Nie.
Dobra, to masz game mode Tritsus.
Miałem na PvP arenie, jak zabijałem wszystkich naszych widzów, a oni nic nie mogli mi zrobić.
Proszę. Mam nadzieję, że to nie jest prawda. To jest prawda, okej, dobra.
Przecież to prawda.
Dobra, okej, to zmieńmy temat. Po prostu skupmy się na budowaniu najbrzydszego domku, jaki tylko potrafimy, tak.
Najbrzydszego domku? To dealer, ty masz w tym doświadczenie. <laughs> Z ferajny.
Gdzie? Ej, nieprawda, wcale nie.
<laughs> Ej, ja chcę wyrzucić... Wyrzuciłem Ferrari, stary, do Destroy Item.
No to dobrze, no to nie masz Ferrari.
A ktoś grał na nie milion godzin.
Ale o czym ty gadasz? Po prostu buduj domek, Ernest, buduj.
A dobierasz już itemki?
No ja już buduję domek. Mój domek buduję, no buduję na twojej działce.
Jak to już? A nie ma czasu na przygotowanie się?
No po prostu budujemy te domki, stary, no.
A mogę zabić widzów na mojej działce?
Nie dasz rady ich zabić, Ernest, buduj domek. Buduj.
No przecież muszę dobrać ładne itemki do brzydkiego domku.
Dobra, przepraszam.
Czy to normalny jesteś?
Przepraszam, Boże.
Jak się pisze leder?
Leather.
Nie, w sensie drabina.
A, ladder.
Leader. Kurde. To czemu mówi się leader?
Ladder się mówi.
Mówi się leader. Follow the leader. Nie znasz płyty Korna?
Dobra, wiesz co?
I to jest gra słów.
Nie wiem, Ernest, nie wiem.
A budujesz na mojej działce też?
Tak, buduję twoje działce, tak jak ustaliliśmy przed nagraniem.
Ale nie macie na mojej działce.
Jest na twojej działce i buduję na twojej działce.
A to ja cię po prostu ignoruję tak.
Że jakby cię nie było. No jakiś koleś mi wchodzi, weź daj mi ukośnik kill komendę, żebym mógł wpisywać.
Nie, możesz wpisać, stary, żeby ludzie nie mogli wchodzić na twoją działkę. To jest ukośnik działka pomoc.
A ty będziesz mógł?
Pewnie tak, ja wszystko mogę.
Bo z tobą ja jeszcze nie skończyłem, dealer.
Posłuchaj, możesz zrobić tak, żeby...
A mogę kogoś zamknąć w domku moim? Na zawsze? Taki ban?
Nie, nie możesz. To było też niemiłe bardzo, Ernest.
Czemu?
No nie wiem, to...
Co w tym niemiłego, no?
No przepraszam, no po prostu tak mi się wydaje.
Ty jesteś niemiły, bo mnie dyskryminujesz cały czas. Ja chcę sobie pobudować, a ty mi co?
No ja chciałem z tobą budować, ale...
Mówisz, nie, nie, Tricus to jest niemiłe, a ja tylko mówię, chciałem rozdać konia, chciałem rozdać Ferrari, bo kocham naszych widzów.
Ej, ale no nie można tak, bo to zniszczy ekonomię serwera i tak to się skończy.
Mówisz, ale ja chciałem najpierw dać, a potem zabrać, być miły.
No to nie jest miłe, to jest przeciwieństwo bycia miłym, Ernest.
Zamurowałem jakąś dziewczynkę. <laughs>
<laughs> Mam podejrzenie, że Ernest, zachowujesz się, jakbyś nie był człowiekiem, to jakbyś takim robotem bez uczuć, który się uczy człowieczeństwa.
Tak?
No. Mój domek jest bardzo brzydki, nie wiem, czy go dasz radę przebić.
Aha. Twój?
No.
Mój jest ładny.
No ale mieliśmy zrobić brzydki dzisiaj, Ernest. To ty wiesz.
Spadaj. Ja jestem zawsze...
Twój <laughs> domek jest śliczny.
Co?
Ej, w ogóle tylko powiem widzom, widzowie możecie oceniać, czyj domek jest brzydszy. W komentarzach oczywiście.
No, no, ale zależy jak będą oceniać, stary, bo jeżeli powiesz, że czyj brzydszy ten wygrywa, to napiszą, że twój, a jeżeli ty, kto przegrywa, to mój.
Po prostu czy jest brzydszy, czy jest brzydszy i tyle. Nie, nie mówimy, może.
Okej, ale zobacz, mój jest super, serio domek.
No jest taki, widzę, podręczny, no masz szyby, masz, widzę, jest przejrzyście, <laughs> dziewczynka w środku.
<laughs>
W komplecie, no spoko, no. Mi się podoba.
Stary, wiesz co ja jeszcze robię?
Co?
<laughs>
Co robisz? Czekaj, zaraz obczaję, poczekaj. Co robisz? To? Co to jest za to? To jest jakiś czołg?
Czekaj, czekaj, ja ci to wytłumaczę.
To wygląda jak czołg, Ernest.
Nie, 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 obczaj, stary, bo tutaj jest coś na lód i się zabija.
Co? Co?
No zobacz, bo tu jest twardo, to jest basen, ale zamarznięty, jak ktoś skoczy, to się zabija, bo jest twardo.
Aha, to w twojej wyobraźni tak działa, dobra, okej, zamarzł mu ten i okej. Spoko, więc już wyłączyłem.
Czemu pada? Weź wyłącz.
Pogoda bezchmurna. Co? Pogoda bezchmurna.
Ja robię drugie piętro, nie wiem jak ty.
Wiesz co, ja zrobiłem już dach, ja zrobię może piwnicę ładną jakąś. Dobra, więc tak, jeszcze butony się przydadzą. Okej, i wszędzie będą butony.
Czemu oni mogą latać? Cheaterzy, ja bym dał bana wszystkim, co latają.
Bo to są super VIPy. Nie.
Daj im bana, dealer, daj im bana, bo już nie zagram na tym serwerze.
Ale to są super VIPy, oni pomagają ten serwer, żeby istniał. Nie możemy, Ernest, jeszcze.
Daj im bana, no latają.
Dobra, dam im bana, spokojnie, potem. Polaj, po odcinku.
<laughs> Nie, nie, nie dasz im wcale bana.
No nie, nie dam im bana. No to by bana.
<laughs> Tak?
Przepraszam. Nie, to nie tak. Nie.
Zbanuj mnie, dealer.
Czemu?
Jak?
Bo latam. Nie widzisz, że latam?
A, okej.
Jak wszystkim, co mają bana, to wszystkim.
Przepraszam.
A wiesz, jak się wchodzi do mnie na drugie piętro?
Nie.
Nie da się.
<laughs> To jest brzydki pomysł.
<laughs> Co?
Fajne, stary. Ale wiesz, ale to musi być domek, to musi być crafting table i tak dalej.
Tak?
No tak, jest domek stary Minecraftowy.
A ja nie mam w moim domku crafting table na ferajnie na przykład.
Naprawdę nie masz?
No bo nie mam domku.
No masz domek.
<laughs> Nie, mam jaskinię.
Jakąś tam grotę.
A mój domek jest jeszcze nawet nie ma ścian, ma tylko podłogę, jakbyś nie zauważył.
Ender chesty są brzydkie, dam Ender chesta.
Ja mam wiadomość do widzów.
Co się dzieje?
Nie, jednak nie mam. Ale możecie mnie zasubskrybować.
Okej. Dobra, mój domek stary jest...
Mój kanał jest Tritsus.
Mój domek chyba... A nie, jeszcze łóżko. Jeszcze tylko łóżko zostało.
Czemu nie skomentowałeś mojej chamskiej reklamy, że o, Tritsus, ale chamsko, ja specjalnie to po to powiedziałem.
Bo się przyzwyczaiłem, że jest chamsko. Dobra.
Przecież właśnie się nie reklamuje nigdy u ciebie.
Aha, no dobra, no to... To się nie przyzwyczaiłem, no ale nie wiem, to jest kolejny niezręczny odcinek z Ernestem. Ernest, mój domek jest...
<laughs> O właśnie, ty...
Mój domek jest skończony, wiesz? Już starczy tego, jest bardzo brzydki. Oprowadzę jeszcze widzów, więc Ernest, chodź, pokażę ci mój domek. Więc tak, tu jest wejście, no i tu wchodzisz.
Da się wejść do twojego domku, co za żal.
Tak, nie da się wejść, ale jest problem, bo wchodzisz w pajęczynę. No i wszystko jest tutaj bardzo chaotycznie, brzydko.
O, czekaj, ja mam pomysł na mój domek.
Co skopiujesz ode mnie, no? Co skopiujesz ode mnie?
Czemu mówisz, że ja kopiuję niby? Czy ja coś kiedyś skopiowałem w ogóle?
No nie, no tak. No pewnie nie. Okej, tutaj jeszcze w sumie to by się tak przydało, że o, dobrze jest ładnie. No pokaż, Ernest, co ty. TNT. Czy to jest ozdoba, czy chcesz po prostu rozwalić to?
No.
Aha, chcesz rozwalić, okej, to jest...
A zabiję to graczy?
Nie chyba. Ale to w ogóle TNT nie działa na serwerze, przepraszam, bardzo mi przykro.
Co?
No co? Najgorszy serwer teraz.
Dealer!
No co, żeby nie było trolli takich jak ty. Może.
No, dealer, daj mi bana. Ale nie teraz, nie teraz, nie teraz, bo robię jeszcze ten, wyrzutnie TNT, dobra?
Okej, ale to TNT nie działa, Ernest.
A pokażesz widzom na odcinku?
No widzą.
Ale wyrzutnia TNT działa. Zakład, że działa?
Nie wiem, nie wiem.
Jeżeli będzie działała, to wszyscy subskrybują mój kanał, a jeżeli nie, to dają unsuba.
Grasz o wiele. Grasz o miliard widzów. Ale na pewno jesteś pewny, Ernest, że chcesz te suby. Czy ta dziewczynka widzę...
Zależy.
Co ty robisz, Ernest? To w ogóle... To możecie pamiętać, piszcie ludzie, który domek jest brzydszy, czy mój, czy Ernesta. Nie wiem, co to jest drugie...
Ale nagraj, jak to wysadzam, dealer.
Dobra, okej, już, patrzę, no patrzę.
Proszę.
Spokojnie.
Patrz.
No i spoko, to jest bardzo oldschoolowo mi się teraz skojarzyło, bo to...
Patrz teraz.
Okej, i...
Patrz.
To zabiło ludzi?
Zabiłem ich, działa!
O Jezu, o nie! Jesteś zły, jesteś...
Ej, ale czekaj, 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 patrz, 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 patrz.
On jest zły. Co ty robisz, Ernest?
Zobacz teraz.
Ale czemu to zabija teraz ludzi?
Patrz, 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 patrz. Widzisz, działa! Wyrzuciło tutaj.
Okej, czyli ludzie subskrybuje się, tak?
Czyli suby.
To jest piękna, piękna wyrzutnia, jestem dumny, Ernest.
I to zabiło wszystkich.
Więc widzowie, to był dosyć taki specyficzny odcinek z serwera.
<laughs>
Troszkę taki chaotyczny, ale no tak, Ernest wybudował wyrzutnię, ja wybudowałem brzydki domek, Ernest wybudował brzydki domek.
Genialne.
Możecie oceniać nasze domki. Miło, bardzo miło.
Ale wystrzeliło, widziałeś?
Tak, niesamowite, 4 kratki.
O, zabiłem, stary, zabiłem admina. <laughs>
Trzymajcie się.
Widziałeś?
Cześć! Wbijajcie na Instagrama, macie w karcie.
Pa.
Hej.
To mnie też.
Dobra, to do niego też. <laughs> Cześć.